No, mamy rano. 6:25. I zobaczcie. Zobaczcie. Nie wierzycie? Zobaczcie. Mówiłem, że kotki się będą chowały tutaj przed deszczem.
Co tam, dzik na horyzoncie?
A tutaj była propozycja, żeby obciąć ten chodniczek, będzie bardziej estetycznie. A ja mówiłem, że kotki będą się chować tam przed deszczem. I mamy. Albinka się schowała. No.
Dzik na horyzoncie?
Panie Zygmuncie.
Nie chcę. Nie chcę.
Nie chcę?
Nie chcę.
O. Nie, weźmie pan.
Nie chcę. A to z zabiegowego sobie na te kieliszki chyba.
Nie, to są od pralki.
O,
O. Chodzi. Proszę, a tutaj kotek jest już. Widzicie? Podjada sobie. Podjada. Widzi pan, jak chodzą po dachu? No.
mówię panu, jak tylko się ciepło zrobi, zobaczy pan.
O, Gacuś jest, Gaculek. Niuniek, proszę, zabrali ci mini osiedle, nie masz mini osiedla. A tu jaka kicia je? Tu Mila je. Mileńka kicia. Niuńka. Ej, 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 ej. Proszę, jedzą kicie. Pasiorek wstał już. Julia ze mną spała, przyszła teraz ze mną. Kotki powstawały. Powstawały. Jakbym mógł pana prosić, tamte te szklane, te dwie. Tam co postawiłem.
Wywalić.
Nie tutaj je, bo ja będę tego filmował, chcę tu skończyć.
Aha, przynieść.
Powiesimy.
Ja myślałem, że do szkła wywalić.
I tak. O! Mają tu kurczaka.
Wędzonego zrobić.
Przyniosłem. Wczoraj kolega przyniósł.
Gdzie to położyć, panie Wiesławie?
A, pan postawi tam gdzieś. Nie. Panie Zygmuncie, ja panu dam te chińskie te do ogrzewania. Pan komuś tam na wsi da.
Ja nie chcę.
Ale komuś tam na wsi pan da.
Ja nie chcę, mówię.
Co?
A jest. Spała. Basieńka spała, teraz wstała. I tutaj musimy pozbierać.
Nie, ale panu zostawić, nie?
Nie, pan weźmie wszystko.
Tak?
Tak. I tu jeszcze pozbieramy, nie? Zaraz zamiotę. Tylko sprawdzę jeszcze lustrację. Tutaj miotełka jest, panie Zygmuncie.
No daj pan, ja zmiotę.
Tam ludzie chowają przecież tego.
Co chyba?
Kurczaki, nie kurczaki i kaczki, to będzie do ogrzewania.
Panie Wiesławie, do ogrzewania to są inne żarówki.
5 sztuk mam tego. No to jest do ogrzewania specjalne. O, widzicie, pada, słychać jak pada. Tu jakiś kotek jest? Nie ma. Tutaj mamy 7,6 stopnia. Tu też nie ma. Tam nie ma. No nie ma. Chodź, Kicia, chodź. O, się pana Zygmunta boi.
A? Za rzadko przychodzę tu. Się częściej przychodzi.
No. A, ten basiorek to się nie boi, widzi pan. O, to się nikogo nie boi. Samiec alfa.
Tu wisiała ta miotła, tak?
No. Muszę jeszcze pozawieszać te tutaj narzędzia. O.
No, niech się wisi.
Nie. Tam z tyłu gwoździe porobię, ponawiercam otwory w trzonkach. Nie. W trzonkach ponawiercam i z tyłu zawieszę.
Bo te, albo dziurki powiercić i sznureczki.
Tak, no dziurki po... Nie, jak dziurki zrobię, to... No tak, mogę większą dziurkę, także od razu.
I żeby główka weszła, nie?
No, no. Panie Zygmuncie, a co, tą dziurę będziemy łatać w płocie? Tą dziurę w płocie.
No jak przywiozę znowu ten syrop i którędy przerzucę przez wierzch. No ale co mnie tknęło, żebym szedł w tą stronę? Mówię, kurwa, tam może i bar.
Bo się nagrywa. No.
No to nie po co nagrywać?
Nie, no bo nagrywam z kotami.
I ten, mówię, ale nie, no i tak o kurde ten. No a ten, którędy będzie przychodził.
<laughs>
No.
Dzisiaj go zobaczyłem, to chciałem się go spytać, czy buty znalazł.
Ale nic nie mówcie, że jest film.
Ja nic, a skąd? No to co pan mi pokazywał, to broń Boże, nikomu, a co pan?
Nie, nie. Nie. No.
To do soboty, panie Wiesławie.
No dobra. Dzisiaj mamy co? Czwartek.
Czwartek. Sobota dnióweczka.
O. Mhm.
Spróbuj pan tego smalcu z dzika.
No już go jadłem.
To jest naprawdę z dzika.
No jadłem już.
Tak?
No.
Ale widzi pan, że on ma inny kolor, taki nie biały, tylko taki ciemniejszy.
Kicia. Tak, tak. No.
I to smaczny?
Łe. No wczoraj 5 kromek miałem, co zjadłem wszystko. No, pan Zygmunt jest taki uczynny. No przyniósł 5 litrów tego syropu malinowego. Tam od kogoś dostał, to mi dał. Teraz słoiczek smalców z dzika dał. To grzybki przyniósł. To jest normalny opiekun. Zachowuje się normalny człowiek ze wsi, jak ja to nazywam, farmer. Gospodarkę ma, zachowuje się normalnie. A tu inni opiekunowie wyszkoleni, odpowiednie kursy, studia, Bóg wie co i nic z tego. Zachowują się jak by byli w jakimś więzieniu, lagrze.
Te kości miałem też, nie?
No.
Emilka ze mną wracała do domu, bo jej koleżanka kupiła mi śmietanę w sklepie, bo tam sklep do 17, a kierowniczka nie chciała mnie puścić. Ja mówię, to przez...
No, zbliża się godzina 7, jest za 11. Pogoda, jak widzicie, jest deszczowa, co nie przeszkadza kotkom, żeby już dokazywać. A Julcia jak zwykle przyszła ze mną na dwór. Tutaj gdzieś widziałem kotka, ale gdzieś mi uciekł. O. A Albineczka, ta to już krąży. Już na dachu była. No i nasze kicie. O, Gacuś, Basiorek, Basieńka je. O, kiciulki mają A nie, to tutaj chyba Gacuś. A tam Zuzia. Widzicie, jakie one są podobne. Ja muszę się przyjrzeć. Wiem, że Gacuś ma ciemniejsze. To tu chyba Gacuś jest. O. Chodzi, chodzi. To jest Julcia. To Julcia. Gacuś, kicia. No. Będę siedział? Kicia? Nie, nie będę siedział. Zwiedzam tylko, tak? Zwiedzam. A ta zobaczcie. Wodę pije. Już przestała pić. Pasiorek podjada sobie. Basieńka też podjada. Ten domek tutaj jak stoi, to na pewno Gacuś mu przypomina mini osiedle. To wie, że tutaj jedzenie jest u góry. To gdyby się bał, może śmiało tutaj przychodzić i jeść. Dobra. To zamkniemy was, kicie, na razie. Dobra. I niech się kicie bawią. O, proszę, ganiają. Ganiają się. Co on tam zobaczył? Kogo on tam zobaczył? Julcia. No tak trochę bez składu i ładu kotki, bo taka pogoda to nie jest to, co w słoneczny dzień. <laughs> Poleciała. Ale mimo wszystko biegają. Się wyspały kicie. A ta ma tu miejsce na pieńku do drapania.
I kic, ona tu zawsze wskakuje. Co, Julcia? Czekasz na mnie? Czeka na mnie. Czeka na mnie. I tak to się nasze <clears throat> królestwo kotków prezentuje w deszczowy dzień 19 marca 2020 roku. Dzisiaj imieniny Józefa. No proszę. Gacuś i Mila na dachu, Romeo podjada. Wsadziłem je, żeby na przyszłość wiedziały, że tu można też wskoczyć. A Basiorek też chcesz tam na górę? Basiorku, na dach? Chcesz, Kicia? Chyba nie chce, bo nic nie mówi. A jeszcze jedno miejsce, gdzie kotki mogą posiedzieć na wysokościach. Ptaszki ładnie śpiewają. A Mila postanowiła podjeść. Ojej, wysypie. No, opiera się o pudełko, no. To znaczy, że będę musiał nasypać w coś niższego tą karmę. A mam takie coś. To zaraz przesypię. Gdzie to jest tutaj? O, jest. Widzicie? Z dozownika. A Basieńka się najadła. I śpi sobie znowu. Basieńka tu śpi. I tutaj ktoś przyszedł spać. Kto tu śpi? Kicia? Który ty jesteś? Co, Niuńka? Zaraz zobaczymy. Który to jest? Gdzie tu już latarka jest? Jest. Mamy latarkę i przyświecimy. Haha. I... A, Baribal, to ty jesteś tutaj. Haha. Widzicie.
Basieńka tutaj śpi. Ten Romeo to pędziwiatr. Wszędzie jest, wszędzie je. Wszędzie mu mało. Gdzie pójdzie, tam będzie jadł. No i pasiorek przyszedł. Sobie usiadł. O, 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 o. Proszę, proszę. Się bawi. No. A Gacu siedzi. Mila popija. A gdzie Albinka jest? Kiciulka? Gdzie ta twoja przypsiółka? I jak fajnie tu na górze? A, zapomniałem. Miałem przesypać. Miałem przesypać. Przesypiemy. Przesypiemy z tego tutaj. O. O. I nie będzie, że kot naciśnie na brzeg i się wysypie. Proszę. Jest. To na razie schowamy gdzieś tutaj. Niech tu będzie. I jak, Kiciulku, Gacusiu, podoba ci się tutaj? Co? No proszę, rozłożył się. Jak na pikniku. O, jak dzięciołek ładnie strzyka. <laughs> Zuzia popędziła Romea. Siedzi tutaj. Zaraz zobaczymy, jak siedzi. Jest lampka.
<laughs> Widzicie? Siedzi. Nie? No proszę. Wczoraj domek postawiłem i kotki siedzą. Czyli przydają się. Trafiony pomysł. Niektóre kotki lubią na dworze, a inne nie. Aha, będzie schodził. Będzie schodził. Opa. Dobra. A gdzie ten dzięcioł? Puka, gdzie ty puka? O, tutaj gdzieś. Ha, ha, ha. Gdzie on może być? O, gołąb. Gdzieś tam. O, poleciał, poleciał. O, poleciał. Tak jakby wiedział, że go będę filmował. Nie na żarty. Nie na żarty. Raz. No nic dziwnego, to biega, lata, biega, lata. Kalorie spala. Musi później podjadać. <clears throat> No kochani, chciałbym wam powiedzieć, że te domki były po przeszło 400 zł, a teraz Zooplus przecenę ma i sprzedaje te domki w cenie 239 zł. No to uważam, że to jest niebywała okazja. Także polecam kupować, póki jest okazja. Taki domek. Wyobraźcie sobie, że taki domek kosztuje ten 120 zł. No a ten 239. No to przecież niewspółmiernie mało. Okazja jedyna, żeby kupić. Sam bym chętnie kupił jeszcze jeden taki domek.